Cześć, zapraszam Cię na wykład na temat jelita cienkiego. Struktura, która być może na pierwszy rzut oka nie wyróżnia się niczym specjalnym. Jednak jeśli dobrze poznasz jej budowę i funkcję, to okaże się, że ma ogromny wpływ na utrzymanie naszego organizmu w homeostazie. W tym nagraniu przekonam Cię, że każda osoba zajmująca się medycyną powinna znać anatomię jelita cienkiego, a w szczególności jej początkowego odcinka. Zatem zaczynajmy. Jak pewnie się domyślasz, zaczniemy od tego, czym jest jelito cienkie, czyli small intestine. Najogólniej mówiąc, jest to najdłuższa część przewodu pokarmowego, która w potocznym języku kojarzy nam się z trzewiami. Stanowi bezpośrednie przedłużenie żołądka, o którym mówiłem w poprzednim wykładzie. Ze względu na położenie w stosunku do otrzewnej, jelito cienkie dzielimy na bezkreskowe i kreskowe. To pierwsze, które nie posiada kreski, a zatem leży zewnątrz otrzewnowo, to dwunastnica, duodenum. Oznaczyłem ją na beżowo na naszej poglądowej rycinie. Następnie jelito cienkie jest obejmowane przez kreskę, a zatem przechodzi do przestrzeni wewnątrzotrzewnowej. Pierwsze dwie piąte jej długości to jelito czcze, jejunum. Oznaczyłem je na pomarańczowo na obrazie. Z kolei pozostałe trzy piąte to jelito kręte, ileum. Nadałem mu kolor zielony. Następnie jelito cienkie uchodzi do jelita grubego, o którym opowiem w innym wykładzie. Często zdarzało mi się zapominać, które jelito jest pierwsze, czcze czy kręte. Zapamiętanie tej informacji ułatwiło mi skojarzenie pierwszych liter tychże nazw z kolejnością w alfabecie. C jest wcześniej od K, dlatego w bezpośrednim przedłużeniu dwunastnicy znajduje się jelito czcze, a potem kręte. Co do granic pomiędzy poszczególnymi strukturami, to dwunastnica dość wyraźnie odcina się od jelita czczego, z kolei trudno wskazać konkretną lokalizację przejścia jelita czczego w kręte. Patrząc od zewnątrz, można powiedzieć, że właściwie niczym się nie różnią. Natomiast to wygląd błony śluzowej decyduje o tym, z którą częścią jelita cienkiego kreskowego mamy do czynienia. Rozwinę ten temat w dalszej części wykładu.
Zanim przejdziemy do każdej z części jelita cienkiego, to chciałbym się skupić na wspólnych cechach wszystkich omawianych odcinków. W związku z tym zacznę od ściany. Pod względem warstw będzie ona bardzo podobna do ściany żołądka, którą omawiałem w poprzednim wykładzie. Zatem idąc od wewnątrz, również wyróżniamy błonę śluzową wraz z blaszkami właściwą i mięśniową oraz błonę podśluzową. Teraz chciałbym, abyś popatrzył na ryciny po prawej stronie slajdu. U góry mamy przekrój podłużny przez żołądek oraz początkowy odcinek dwunastnicy. Z kolei u dołu mamy widok od zewnątrz na ścianę jelita cienkiego z ukazaniem poszczególnych warstw. Oznaczyłem na niej już wymienioną błonę podśluzową. Zauważ, że w obrębie dwunastnicy od pewnego momentu pojawiają się wyniosłe struktury o okrężnym przebiegu. Nazywamy je właśnie fałdami okrężnymi. Circular folds. Nazywane są także fałdami okrężnymi Kerckringa. Występują również w jelicie czczym, jednak im dalszy odcinek, tym fałdy są mniejsze i stopniowo zanikają, także w obrębie jelita krętego są praktycznie nieobecne. Cześć! Dzięki za obejrzenie mojego filmiku. Jeśli jesteś zainteresowany wykładami z anatomii, to zapraszam Cię na moją platformę szkoła anatomii kropka p l. Znajdziesz tam pełne wersje wideo wykładów. Omawiam każde zagadnienie, odnosząc się do konkretnych rycin, a terminy anatomiczne tłumaczę także na język angielski. Na platformie znajdziesz także tysiąc pytań testowych podzielonych tematycznie, które są dostępne w trzech wersjach językowych: polski, łacina i angielski. Jeśli chcesz otrzymywać cyklicznie dawki wiedzy, to zasubskrybuj mój kanał i zapisz się na newsletter. Dzielę się każdym nowym nagraniem, które publikuję na platformie, a co piąty wykład masz dostępny w pełnej wersji na YouTubie. Linki znajdziesz w opisie filmu. Dziękuję Ci bardzo za uwagę i do zobaczenia. Szkoła Anatomii, Maciej Haberka.